Moi drodzy, jedziemy do zoo!
Czas rozpocząć zwiedzanie. Oto pierwszy okaz. Posąg z lwa. Zaczynamy. Cześć, witamy w zoo w Gdańsku.
Zapraszamy Was na pomorską przechadzkę. Chodźcie z nami. Dzisiejsza liczba gości to 216. Mapa zoo! Mapa zoo! Tu jesteś!
Sobie wyciągnął.
You are here! Ciuch, ciuch! Ciuch, ciuch! Pu, pu. I jest samochodzik. A tu można wykupić i się przejechać. Prawdziwą podróż, pełną wrażeń i różnych doznań. A czyj to jest ogon? A lisiątko. Ocalmy orangutany! Uuu, ona mówi do mnie. O, o. Focza Solidarność! Piąteczka. Ha! Alejką słonia krążymy, moi drodzy. Się przewala, się przewala, trzeba go podtrzymać. A może utrzyma równowagę. Tak wygląda słoń. A tak wygląda drugi słoń, który się z lekka obala. On się chyba zatacza, bo miał niezłą imprezę. Dewastator 3000. Oh. No i przyszedł ziąbel. Mam, ale dobra trawka. O, jak smakowało. O.
Co tutaj mamy?
Gdański Lew Hewelio.
Uważajcie na niego. Wydaje się niebezpieczny. Jakiś złodziejaszek. Je sobie traweczkę.
Pogoda, jak widać, bardzo sprzyjająca. Ale zaopatrzyliśmy się w parasolki. I specjalnie dla Was nagrywamy dalej, nie przejmując się opadami deszczu. No jak się walą tam z tyłu. A masz! Daj przywal mu. Wrestling! Tapir amerykański. Gdzieś tu.
Co to jest? Emo.
Emu.
Emotional Group.
No, cały grób. Pod drzewem.
Cały group. Cały group. Proszę bardzo. Great White Pelican. Uuu. Teraz wchodzimy pod zadaszenie. Ciekawe, co tu będzie. Wow. Wow.
Tak,
Wow, wow, wow. Jaskinia. Jaskinia. Kotki tu powinny być. Filmik instruktażowy, proszę bardzo. O, nieźle to wygląda.
A, już oni są na dworze, czy? Chyba na dworze.
Uj.
Pędzlogon.
Pędzlogon zwin.
Ale to jest małe.
Tu taka mysza idzie z ogonkiem. Trochę słabo ją widać.
Już to jest pełno.
To mysz.
Mysz, mysz.
Pędzlogona.
O, tu wyżej trochę lepiej widać. O, jaka cutie. Beauty cutie.
Styl.
I leci. I leci. Uuu, zleciała. No ten go pizga tam. Gdzie jest matka?
To jest chyba matka.
Ta z przodu?
Mhm.
Co siedzi?
Ale słodki.
Yeah.
No, to będzie matka. Jasne.
Matko, kochałabym. Jak swoje.
Skoro od razu w zoo, to trzeba kilka razy wrócić chyba do tego samego wybiegu.
Wybieg dla kicia. Tak. Tam gdzieś siedzą.
Widzę też trzeciego, ale to już nie mieszka.
Proszę bardzo, wybieg dla kicia.
Hell yeah.
Który dzisiaj wybieramy? Jedenastkę, trzynastkę?
Tu też są pieczątki.
Masz Eye of the Tiger.
A żeś zrobił krzywo. O kurde.
Rastafari.
Nie, bo mi się
Uuu. Tryb podróż włączony.
zaczyna znowu padać.
Adventure Sync.
Yeah.
Kochani, niestety ciągle pada, ale zwiedzamy, nie poddajemy się. Dla was wszystko to robimy.
O, jakie ładne. Szopeczki. O, ekskluzyw. O.
A, to jest ten szatni.
Idźmy tu, zobaczymy. O, lew w torebce. Haha, no. Oglądaliśmy już lwy. I teraz idziemy do ptaków i gadów.
Gadów?
Baja bongo, hej, baja bongo, hej, baja bongo, bongo baja. To mamy. Uuu. Uuu. Motyleczki.
Żuraw, który się kłania nam. Ukłoń się. Ładnie, ładnie się nam ukłonił.
Piecząteczka. Niedługo mi się miejsce skończy. Co to jest?
To jest żyraf.
Żyrafa. Oh yeah, baby. One more time. Chodzimy do surykatek. O, zapachy są cudowne tutaj. O matulu. O matulu. Tu nic nie ma. Surykatka z rodzinką. Proszę bardzo.
A jeden właśnie sprawdził, tam młody roślinny.
Proszę bardzo. Czy wiesz, że? Nie wiem.
Patrzcie, kochani, surykatki.
To jest żyrafy myślę.
Jest sur, sur.
Jakie kochane. Się opalają.
Ojojoj.
Zobaczcie, jakie kochane maleństwa.
Ha! Ziąbek.
Zobaczcie, jakie ta jedna się opala.
Te tu na solarium siedzą. Solary jak nic.
Patrzcie, kochani, surykatki. Jakie kochane. Się opalają.
Zapraszamy do ptaszarni. Wygląda to tak. Tu są zewnętrzne klateczki. I wchodzimy do góry. Pawilonik czynny do 18:30. Także pospieszcie się. Wow.
O Jezu, jakie to duże.
Wow. No to lecimy z tematem. Na wejściu zobaczymy to.
Taki okazik, proszę bardzo. Ta sobie śpiulka. Nie będziemy jej przeszkadzać. Koleżanka z tyłu kampi. Zeberka. Zeberki tutaj urzędują. Ale tu coś hałasuje po prostu. Smok.
To chyba pustynia kubańska.
Tak, ogonek. A tu pysk.
Ja, ale kozak.
O kurde.
Ale kozacko, ona jest jadowita.
Łojeny.
O, tutaj jest ten, mam babci.
Tak chodzi żółw.
Ale wielki.
Wielki żółw.
Może takiego wielkiego.
Narta. Tutaj kolejny. Boa.
Kubański. Ej, tu na górze jeszcze.
Kubański boa. O, chwila.
Miami.
Welcome to Miami. To jest ten.
Żabuti.
Żabuti. Oj, oj, oj. Lecimy dalej. Tu mamy kolejnego gada. Gadzina. O, jak się uśmiecha do kamery. Oj, oj, oj. O, proszę.
O, są. Tamaryny?
O, małpiatka.
Tamaryny.
Biegnie tu do nas?
I pancernik gdzieś tu jest.
Nie. Pancernik. Tu jest pancernik, siedzi.
Widzisz go?
Tu, o.
O!
Kiepsko trochę go widać. Ale coś tam się rusza. Nie, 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 nie.
No taki miód, tylko że opancerzony.
O.
I tak trafimy na te pancerniki, bo nigdy ich nie widzieliśmy właśnie.
No, bo pancerniki się chowają. Tak właśnie jest. Nie, nie zabierzesz go do domu. Dobrze. Ptaszanki, ptaszanki. A ty jaki ciekawy. Toko. To jest podobno toko. Uuu, dobrze. Tu na zewnątrz. Papuszka. Czy my tu już nie byliśmy? No i ogólnie tak wygląda ptaszarnia. A teraz wychodzimy, moi drodzy, i lecimy dalej. W tym zoo powinien być domek z siankiem. Obliczy takie dziwne zwierzę. Taka sarenka. Haha.
To alpaki z naszej paki.
Ładnie radio opiekuje się żyrafami ze zoo. Have a nice day. Co jest słoń? Zielonkę tylko dowoli wpieprza. No patrzcie to. Patrzcie, pływają ziomki. Ale dobrze to wygląda. Jeny, ile ich jest. Ekstra. Dla was znajdźcie pingwina albinosa. Podpowiedź jest z prawej strony. Łeb ma trochę jak orzeł. Nie? Tak wygląda z lekka. Hihi. Jest tu mniej więcej na środku. O, teraz się ruszył. Teraz stoi w miejscu. O, jest tu. Brawo dla mnie! Szanowni Państwo. No kangur. Jak się gapi, chyba chce nam wpierdolić. Dobra, zejdźmy z jego terenu. Chęcio leży. A drugi poszedł. Pidu. Komponowały się trochę nam w tło, ale widać. Mała kangurzątka. A, hic, hic, spierdolił do lasu. Czy to kapusta? Nie, to lisia mangusta. <laughs> Łazi. A to jest ten taki. To jest taki ten. Taki łasica. Ja mu łasica. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Łasica, ra, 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 chłop z Mazur. Da, ra, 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 ra. Góra i doliny u Matulu. Ale tu się łazi. O wow. Jaki mostek.
Czekaj, może się ogarnę.
No to schodzimy.
Właśnie, nie spierdzielcie.
Będę się starać nie wywalić. No zaraz chlub będzie. Tu jest w ogóle jakaś rzeka? Powiedzmy. O kurde. Trochę się rylo. Ale to nic.
Patrzcie.
Płot.
Tak to wygląda. Ale ekstrem wyzwanie to było. O matulu. Gady i płazy. I żółwik. O! Opisy. Haha. To też są obracane. Można sobie poczytać. Ale my nie mamy dzisiaj tyle czasu. Trzeba jeszcze wrócić do domku. O, proszę bardzo. Dziki, dzik. Uuu. To jaka loteria. I tu też. Kaczuchy. No jakoś jęczą. Jakąś mantrę odwalają. Co, kaczuszki? Nie mam ziarna dla was. Ten tu jęczy. Matko, czy to słychać? Ten też. To jest chyba ich dawać żryć. Daj żryć, daj żryć. A, biegniemy? Biegniemy?
Tam jest mały.
Gdzie jest malutki?
Tam, ten młody, o którym było na fejsie.
A gdzie? Pokaż paluszkiem.
Tu.
Jeny, przecież go w ogóle nie widać. Maleństwo, jak wygląda jak taka nieopierzona kaczucha na długich nogach.
Widziałeś małego flaminga? Tam tutaj.
Kaczuch. Hihi. Mandżurski.
Mam tu.
Tu można obejść dookoła. No to idzie. Jak dumny, to trzeba go pokazać. Tu mieszkają kondory. To jest jeden z nich. Uja. Tam siedzi drugi w swojej jamie. Ukryty. No. Ale orzeł. <laughs> Waleczny jak jastrząb. Piękny jak gołąb.
Dzielny jak orł.
Tak. Co tam jest za zwierzę? Zagadka dla was, bo ja nie dowidzę. Puchacz. Razy 4. Jeden się gap. Elo, Wilgiński, no weźcie, spójrz trochę na mnie. Nie, to nie, łaski bez.
Tamten się patrzy.
A tam się patrzysz. O ty, gadzino jedna. O ty. Uuu.
O, wielbłądy, patrz.
Kafe Zoo.
O!
Wielbłądy, tygrysy.
Ale chyba zamknięte.
Poznajemy owady.
Uuu.
A tu co jest? Wodospadzik. Czy tu ktoś w ogóle mieszka? Chyba tylko kwiatki. Bawole, czy ci nie żal? Indyjski domowy.
Wracaj do.
Idziemy pod górkę, już mnie trochę nóżki bolą. Także jeśli chcielibyście się wybrać, to z dużą ilością sił na pewno. O, o, ładne widoki. Oj, takin, takin, ale ma poroże. Oj, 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 oj. Idzie drugi.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Tu mamy, proszę Państwa, ekstra gatunek żaba.
Mniejszy od ciebie.
No i już co? Co tak dychasz tu na mnie?
Hello, my ladies.
Peknął ci.
Maleństwo. Oj, żabkę łapiesz? No zostaw tą żabkę.
Żabę? Grę żabę?
Daj jej żyć. No i co? Nie dajesz?
Gdzie żaba?
Nie dajesz?
Tygrysy, lamparty, alpaki.
To jest jak, nie?
I idziemy tutaj do jaki. A nie wiem, zobaczy się to, jak blisko podejdziemy do niego. Halo? Ale ty masz kudły na dole.
Idzie towarzystwo.
<gasps> Idą jego ziomki. Ja nie mogę. No, szybciej by mógł iść. Jak się ładnie ustawił do zdjęcia. O, przyszli kumple. Hello. Małe krówki. On chyba chce wyjść. Jak co, jak co? Powiedz ty mi. Oj, oj, oj. Jaka minka. Moi drodzy, jesteśmy najprawdopodobniej na najwyższym punkcie w zoo. O ja już nie mogę. <laughs> I to są zwierzęta bardzo niebezpieczne. Jak daje wskazówka, tak podaje, nie daje.
Tam, w rogu.
Spróbuję wam pokazać tygrysa, ale nie pokażę wam, bo on siedzi tam. Jest ciemno. Po prostu. Ma spanko. A nas teraz czeka zejście w dół. Dobrze, że nie pod górę. Po raz kolejny.
No zejść pod górę raczej się nie da.
No, ciężko by było. Popołudniowa toaleta. Rysiu.
Ci jelenia upierdoli normalnie.
Rysiek. Jaki ekstra. Kiciulinka. Jaka ładna.
Panda mała. Oto ona. Ukryta. To już koniec zwiedzania na dziś. Zapraszam na następne odcinki. Zostawcie łapkę w górę.
Nie zapominajcie też o subskrybowaniu kanału Blaszaste Stworki. Dzięki, że byliście z nami. Trzymajcie się i zapraszamy do zoo w Gdańsku.
Pa!